Jesteśmy parę sekund po zakończonym spotkaniu na szczycie w B-klasie pomiędzy Spartą Nową Wieś a Juniorem Szarlejka, zakończonym bezbramkowym remisem. Z nami jest wychowanek Olimpijczyka Częstochowa, były piłkarz Rakowa, Bałtyku Gdynia, M K S-u Myszków, Miłosz Bielecki.
Dzień dobry.
Jak ocena tego dzisiejszego spotkania? Troszeczkę chyba rozczarowało to spotkanie.
Znaczy, no, na pewno poziom zosta- pozostawia wiele do życzenia, no, natomiast to jest tylko B-klasa. Trochę ludzi przyszło na mecz. Myślę, że moi chłopaki, szczególnie w pierwszej połowie, nie bardzo chcieli grać w piłkę, tylko kopali niepotrzebnie do przodu w niektórych wypadkach. Natomiast druga połowa, uważam, że mieliśmy jakieś tam sytuacje swoje. Przy odrobinie szczęścia mogliśmy się pokusić tutaj o wywiezienie trzech punktów z tego terenu, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że drużyna gospodarzy do tej pory wygrała wszystkie spotkania. Można powiedzieć, że mecz na remis, bez jakichś klarownych sytuacji z obu stron. Natomiast my przyjechaliśmy tutaj po wygraną i no i żałujemy, że nie, nie wygraliśmy tego spotkania.
Dużo było właśnie gry środkiem, mało bokami takich akcji.
Mało, ponieważ mało było gry w piłkę i dlatego tych sytuacji, gdzie boczni pomocnicy mogliby dostać piłkę w pełnym biegu i zakończyć strzałem czy podać, no nie było takich rzeczy, więc no dużo pracy przed moim zespołem, natomiast w porównaniu do zeszłego, zeszłej rundy, zeszłego sezonu jestem zadowolony z postawy chłopaków, bo bardzo dużo i chętnie przychodzą na zajęcia. Trenujemy dwa, trzy razy w tygodniu i widać poprawę względem zeszłego sezonu.
Powiedz w kilku zdaniach, co się dzieje z twoim zdrowiem, bo dobiegają nas informacje, że dostałeś dosyć ciężkiego urazu przed sezonem w jednym ze sparingów. Jak wygląda ta sytuacja?
No, w tej chwili można powiedzieć, że przechodzę rehabilitację. Natomiast no, na poziomie okręgówki ciężko mówić o jakimś profesjonalnym, nie wiem, zapleczu medycznym czy rehabilitacji. Mam lekkie problemy albo większe z kolanem. Mam nadzieję, że obejdzie się bez zabiegu operacyjnego i od następnej rundy zacznę normalne treningi. Zobaczymy, jak to będzie.
Grałeś w Rakowie, później w Bałtyku Gdynia. Trochę za wcześnie zeszłeś z tej sceny, powiedzmy, tego wyższego poziomu.
No na pewno to miało jakiś wpływ, te kontuzje, które nabawiłem się w Myszkowie. Z dwóch, miałem jedną operację na pachwinę, potem przeszedłem do Wiktorii. Można powiedzieć, że od tego czasu to szło tylko niżej. No cóż, takie życie, no. Na pewno człowiek myślał, że troszeczkę więcej zrobi w tej piłce. Natomiast w tej chwili bawi się trochę, pomaga tutaj w Szarlejce, jestem trenerem w Popowie, tak jak do tej pory grałem czy gram, w tej chwili no, przez tą kontuzję nie gram. Nie tak to się potoczyło jak chciałem, natomiast cieszę się z tego, że na przykład w takim Popowie, gdzie spotkała się też grupa fajnych ludzi, Z Tomkiem Czokiem na czele i z fajnymi chłopakami z boku, jak prezes czy wiceprezes, i starają się zrobić coś dobrego. W tamtym roku zrobiliśmy awans do okręgówki, no w tym roku myślę, że nieźle idzie nam tam w tej okręgówce.
Jesteś w tej grupie zawodników, którzy ostatni raz wywalczyli z Rakowem awans jedenaście lat temu. Różne od tego czasu koleje losu były klubu. Co się dzieje według ciebie, że przez tyle lat Raków, mając na papierze powiedzmy lepszych zawodników niż wtedy, nie może zrobić tego awansu?
Myślę, że moim skromnym zdaniem, że za dużo jest osób z zewnątrz, którym, że tak powiem, no nie do końca zależy na tym, żeby Raków wpiął się w górę, a za mało jest osób, wychowanków. Myślę, że to jest główny problem tego, co teraz się dzieje. No, w tej chwili, idąc na mecz Rakowa, nie wiem czy, no szczerze mówiąc, poznaję dwóch chłopaków z Częstochowy, a reszta to są ludzie z zewnątrz i szczerze mówiąc, no Raków zawsze opierał się na swoich ludziach, na wychowankach, którym dobro tego klubu leżało na sercu. Teraz te proporcje się zmieniły całkowicie i, i mnie z boku no, też trudno to oceniać. No. Przyszedł trener Mroczkowski, z którym też kiedyś miałem przyjemność pracować, no i jeśli po przyjściu jego ta pierwsza runda jego była bardzo udana, tak teraz mam kontakt tam z niektórymi ludźmi z klubu, to nie wygląda to za różowo, z tego co mówią przynajmniej.
W swojej przygodzie z piłką nożną miałeś taką ciekawą przygodę, testy w Brazylii. Jakbyś mógł to opowiedzieć.
O, to bardzo dawno to było. Byłem tam bodajże dwa tygodnie z, jeszcze z dwoma chłopakami z, z Warszawy. Żadnemu z nas tam nie, nie udało się zostać na dłużej. Myślę, że to jest... Zobaczyłem trochę piłki jakby w innym, w najlepszym wydaniu. Jak to wygląda, jak treningi wyglądają w tych najlepszych klubach. No i one różnią się. Cała baza, przygotowanie i tak dalej. Wszystko tam jest podporządkowane jednemu, czyli pi- piłce. Niekoniecznie tak jak tutaj w Polsce. Fajnie spędzone dwa tygodnie, no ale niestety się nie udało.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.